Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, jak naprawdę wygląda piekło według Biblii? To nie tylko miejsce ognia i cierpienia, które znamy z filmów, ale o wiele głębsza, duchowa rzeczywistość. Dziś przyjrzymy się, co Pismo Święte mówi o piekle i jakie konsekwencje niesie wieczne oddzielenie od Boga. Zostań z nami do końca. To, co odkryjesz, może całkowicie zmienić twoje postrzeganie wieczności i tego, co nas czeka po śmierci. Zrozumienie, czym jest piekło. Według Biblii wymaga głębokiego wglądu w różne terminy i obrazy, które Pismo Święte używa do opisania tego miejsca. Piekło nie jest jedynie miejscem fizycznego cierpienia, ale także duchowej rzeczywistości, w której człowiek zostaje ostatecznie odcięty od obecności Boga. To, co Biblia mówi o piekle, ma głębokie znaczenie duchowe i dotyczy każdego z nas. W Starym Testamencie często pojawia się słowo Szeol, które odnosi się do miejsca, w którym przebywają zmarli. Nie jest ono jednoznacznie przedstawiane jako miejsce wiecznych mąk, ale raczej jako kraina cieni, gdzie zarówno sprawiedliwi, jak i niesprawiedliwi trafiają po śmierci. W Psalmie szesnastym, werset dziesiąty, czytamy: Bo nie zostawisz duszy mojej w Szeolu, nie dopuścisz, by Twój święty zaznał zgnilizny. Oznacza to, że Szeol nie jest jeszcze ostatecznym miejscem kary, ale raczej stanem oczekiwania na sąd. W Nowym Testamencie pojawiają się jednak bardziej szczegółowe opisy piekła. Jednym z terminów, które używa Biblia, jest Hades, odpowiednik hebrajskiego Szeolu. W Ewangelii Łukasza, w rozdziale szesnastym, w przypowieści o bogaczu i Łazarzu, Hades jest przedstawiony jako miejsce cierpienia dla niesprawiedliwych. Bogacz, który po śmierci trafia do Hadesu, doświadcza bólu i pragnie nawet kropli wody, aby uśmierzyć swoje męki, podczas gdy Łazarz znajduje się w objęciach Abrahama. W miejscu pokoju historia ta pokazuje nam ostry podział między losem sprawiedliwych a niesprawiedliwych po śmierci. Kolejnym ważnym terminem używanym w Nowym Testamencie jest Gehenna. Była to dolina pod Jerozolimą, gdzie w czasach starożytnych składano ofiary z dzieci bóstwom pogańskim, a później stała się miejscem, gdzie spalano odpady. Jezus odnosił się do Gehenny jako do obrazu wiecznego ognia przeznaczonego dla niesprawiedliwych. W Ewangelii Marka, rozdział dziewiąty, werset czterdziesty ósmy, Jezus mówi: Gdzie robak ich nie umiera, a ogień nie gaśnie. Gehenna symbolizuje miejsce wiecznej kary, które nie jest tylko fizycznym ogniem, ale obrazem duchowej rzeczywistości wiecznego oddzielenia od Boga. Czy zatem ten ogień jest dosłowny?
Wielu teologów uważa, że nie jest to ogień fizyczny, lecz symboliczny. Ogień ten reprezentuje duchowe cierpienie wynikające z oddzielenia od Boga. Jest to wieczny stan, w tysiącu do którym dusza doświadcza pełni swojej alienacji od Bożej miłości, pokoju i obecności. Biblia często używa ognia jako obrazu Bożego Sądu, a w liście do Hebrajczyków, rozdział dwunasty, werset dwudziesty dziewiąty, czytamy, że Bóg nasz jest ogniem trawiącym. To podkreśla, że ogień piekielny symbolizuje sprawiedliwość i sąd Boży, który dosięga tych, którzy świadomie odrzucili Jego łaskę. Kolejnym obrazem używanym w Biblii jest zewnętrzna ciemność. W tysiąc dziewięćset Ewangelii Mateusza, rozdział ósmy, werset dwunasty, Jezus mówi o zewnętrznej ciemności, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ciemność w Biblii symbolizuje brak Bożej obecności. W pierwszym liście Jana, rozdział pierwszy, werset piąty, czytamy: Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Zewnętrzna ciemność oznacza zatem stan całkowitego oddzielenia od Boga, który jest źródłem wszelkiego dobra, światła i życia. Jest to stan duchowej izolacji, w którym dusza zostaje pozbawiona wszelkiej nadziei. Obraz płaczu i zgrzytania zębów, który pojawia się wielokrotnie w Ewangeliach, symbolizuje nie tylko fizyczne cierpienie, ale także duchową rozpacz i żal. Zgrzytanie zębami wskazuje na wewnętrzny ból wynikający ze świadomości, że człowiek odrzucił Boga i Jego zbawienie. Jest to stan wiecznej tęsknoty i udręki, który wynika z pełnego zrozumienia utraconej szansy na życie wieczne. Innym, biblijnym obrazem piekła jest robak, który nie umiera. W Ewangelii Marka, rozdział dziewiąty, werset czterdziesty ósmy, Jezus mówi: gdzie robak ich nie umiera, a ogień nie gaśnie. Ten robak symbolizuje nieustanne zniszczenie i zepsucie, które nigdy się nie kończy. Jest to obraz duchowej degeneracji i wiecznego gnicia duszy, które nie ma końca. Ten robak nie jest dosłowny, ale reprezentuje duchowy stan wiecznej dezintegracji i cierpienia. W Apokalipsie pojawia się kolejny obraz piekła. Jezioro ognia, w rozdziale dwudziestym, werset piętnasty, czytamy, że jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w Księdze Życia, został wrzucony do jeziora ognia, to jezioro ognia symbolizuje wieczną karę i oddzielenie od Boga. Jest to obraz ostatecznego stanu tych, którzy odrzucili Boga. W przeciwieństwie do tymczasowego stanu Szeolu, jezioro ognia oznacza wieczność, która nie ma końca. Wszystkie te obrazy mają na celu ukazanie, że piekło nie jest tylko miejscem fizycznej kary, ale stanem duchowego oddzielenia od Boga. Najgłębsze cierpienie, jakie niesie piekło, to właśnie ta separacja Człowiek, który trafia do piekła, zostaje na wieki odcięty od źródła życia, miłości i dobra, jakim jest Bóg. To oddzielenie jest prawdziwą istotą piekła, a ból wynikający z tej separacji jest większy niż jakikolwiek fizyczny ból. Biblia jasno uczy, że piekło nie zostało stworzone dla ludzi, ale dla szatana i jego aniołów. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset czterdziesty pierwszy, Jezus mówi: Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Człowiek trafia do piekła tylko wtedy, gdy świadomie odrzuca Bożą łaskę i wybiera życie bez Boga. Bóg nie chce, by ktokolwiek trafił do piekła, lecz szanuje wolność ludzkiej woli. W drugim liście świętej Piotra, rozdział trzeci, werset dziewiąty czytamy: Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, jak niektórzy sądzą, lecz okazuje wam cierpliwość, bo nie chce, aby ktoś zginął, lecz chce, by wszyscy przyszli do nawrócenia. Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie znaleźli zbawienie, ale szanuje naszą wolność wyboru. Piekło jest ostatecznym wynikiem świadomego odrzucenia Bożej miłości i Jego oferty zbawienia. Biblia często posługuje się symbolami i metaforami, aby wyjaśnić rzeczywistość piekła. Te obrazy nie zawsze są dosłownie interpretowane, ale mają na celu ukazanie duchowych prawd, które sięgają głęboko w ludzkie serce. Widzimy ogień, ciemność, robaki i inne elementy, które ilustrują duchowy stan oddzielenia od Boga. Ważne jest, aby zrozumieć te symbole w kontekście tego, co Pismo Święte stara się przekazać na temat życia po śmierci. Jednym z najbardziej znanych obrazów związanych z piekłem jest ogień wieczny. W Nowym Testamencie Jezus wielokrotnie mówi o ogniu, szczególnie w odniesieniu do Gehenny, doliny poza Jerozolimą, która stała się symbolem wiecznego potępienia. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset czterdziesty pierwszy, Jezus mówi: Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Ogień ten niekoniecznie musi być dosłownym płomieniem, ale raczej symbolem duchowego cierpienia, wynikającego z odrzucenia Bożej miłości i łaski. Ogień w Biblii często symbolizuje także sąd i oczyszczenie. W liście do Hebrajczyków, rozdział dwunasty, werset dwudziesty dziewiąty, Bóg jest opisany jako ogień trawiący. Ten obraz pokazuje Bożą świętość i sprawiedliwość, która dosięga wszystkiego, co nieczyste. W kontekście piekła ogień reprezentuje nieustanne przypominanie o oddzieleniu od Boga, ostatecznym sądzie, który dotyka tych, którzy odrzucili Jego zbawienie.
Innym ważnym obrazem jest zewnętrzna ciemność w Ewangelii Mateusza, rozdział ósmy, werset dwunasty. Jezus opisuje ciemność jako miejsce, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ciemność symbolizuje duchowy stan odcięcia od Boga, który jest światłością. W pierwszym liście Jana, rozdział pierwszy, werset piąty jest napisane: Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. To wskazuje, że ciemność w piekle oznacza całkowite pozbawienie Bożej obecności, miłości i pocieszenia. Jest to stan wiecznego osamotnienia, w którym człowiek nie ma już dostępu do źródła wszelkiego dobra. Obraz płaczu i zgrzytania zębów jest symbolem duchowej rozpaczy. Zgrzytanie zębów wskazuje na gniew, frustrację i głęboki żal, który ogarnia duszę tych, którzy stracili szansę na zbawienie. W piekle nie ma już możliwości zmiany decyzji czy nawrócenia, dlatego to uczucie jest wieczne i nieodwracalne. Płacz oznacza głębokie cierpienie emocjonalne, które wynika ze świadomości utraty życia wiecznego z Bogiem. Jednym z najczęściej używanych przez Jezusa obrazów piekła jest robak, który nie umiera. W Ewangelii Marka, rozdział dziewiąty, werset czterdziesty ósmy, Jezus mówi: gdzie robak ich nie umiera, a ogień nie gaśnie. Robak jest tutaj symbolem duchowego rozkładu i nieustannego cierpienia, które nie ma końca. Nie jest to dosłowny robak, ale raczej metafora wiecznej destrukcji duszy, która nigdy nie znajduje ukojenia. Ten obraz pokazuje, że cierpienie w piekle nie jest chwilowe, ale wieczne, nieustanne i trwałe. Obraz jeziora ognia, który pojawia się w Apokalipsie, jest kolejnym symbolicznym przedstawieniem ostatecznego sądu. W Apokalipsie, rozdział dwudziesty, werset piętnasty czytamy: Jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w Księdze Życia, został wrzucony do jeziora ognia. Jezioro ognia symbolizuje ostateczne miejsce kary dla tych, którzy odrzucili Boga i Jego ofertę zbawienia. W przeciwieństwie do tymczasowego stanu w Szeolu czy Hadesie, jezioro ognia jest miejscem ostatecznym i wiecznym. Oznacza ono stan, z którego nie ma powrotu, co podkreśla nieodwracalność decyzji o odrzuceniu Boga. Wszystkie te obrazy, ogień, ciemność, robak, jezioro ognia, mają na celu pokazanie duchowej prawdy o piekle. Nie chodzi tu tylko o fizyczne cierpienie, ale o duchowe oddzielenie od Boga, które jest źródłem prawdziwego cierpienia. Największym bólem piekła jest świadomość utracenia Boga na zawsze. Człowiek w piekle doświadcza pełni oddzielenia od źródła życia, miłości i wszelkiego dobra, co prowadzi do nieustannego stanu duchowej rozpaczy i bólu. Biblia jasno mówi, że piekło nie było pierwotnie stworzone dla ludzi, ale dla szatana i jego aniołów. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset czterdziesty pierwszy, Jezus mówi, że ogień wieczny został przygotowany dla diabła i jego aniołów.
Jednak ludzie, którzy świadomie odrzucają Bożą łaskę i wybierają życie bez Boga, wybierają również wieczne oddzielenie od Niego. Bóg daje każdemu człowiekowi możliwość wyboru, ale szanuje naszą wolność, nawet jeśli oznacza to wybór oddzielenia od Niego. W liście świętego Piotra, rozdział trzeci, werset dziewiąty, czytamy: Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, jak niektórzy sądzą, lecz okazuje wam cierpliwość, bo nie chce, aby ktoś zginął, lecz chce, by wszyscy przyszli do nawrócenia. Bóg pragnie, aby każdy człowiek miał szansę na zbawienie i daje nam czas, abyśmy mogli przyjąć Jego łaskę. Piekło jest ostatecznym skutkiem wyboru życia bez Boga, ale nie jest to wybór, którego Bóg pragnie dla człowieka. On oferuje zbawienie każdemu, kto zdecyduje się zaufać Jezusowi i przyjąć Jego miłość. Obrazy piekła przedstawione w Biblii mają więc na celu nie tylko ostrzeżenie nas przed duchowymi konsekwencjami życia bez Boga, ale także pokazanie nam, jak wielka jest Boża miłość i pragnienie, aby każdy człowiek mógł być zbawiony. Jezus mówił o piekle nie po to, by nas straszyć, ale abyśmy zrozumieli powagę naszych wyborów i podjęli decyzję o przyjęciu Bożej łaski, która jest dostępna dla każdego z nas. Biblia jasno uczy, że nadejdzie dzień, kiedy każdy człowiek stanie przed Bogiem, aby zostać osądzonym. To wydarzenie znane jako sąd ostateczny będzie momentem, w którym wszystkie czyny, słowa i myśli zostaną ujawnione. A Boża sprawiedliwość objawi się w pełni. Ostateczny sąd nie jest abstrakcyjnym pojęciem. Jest to rzeczywistość, która dotyczy każdego człowieka i ma wieczne konsekwencje. W Księdze Apokalipsy, rozdział dwudziesty, wersety jedenasty do piętnastego, znajdujemy jeden z najbardziej obrazowych opisów tego wydarzenia. Apostoł Jan pisze: I ujrzałem wielki biały tron i tego, który na nim zasiadał. Przed jego obliczem umknęła ziemia i niebo, i miejsca dla nich nie było. I ujrzałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem. I otwarto księgi. Otworzono też inną księgę, którą jest Księga Życia, i osądzono umarłych na podstawie tego, co w księgach zapisano według ich czynów. Ten fragment ukazuje, że wszyscy, zarówno wielcy, jak i mali, bez względu na status, staną przed Bogiem, a ich życie zostanie osądzone. Księgi, które zostaną otwarte, zawierają zapis wszystkich naszych uczynków, jak czytamy w liście do Rzymian, rozdział drugi, werset szósty. Bóg odda każdemu według jego uczynków. To oznacza, że nasze czyny mają znaczenie i zostaną uwzględnione w Bożym Sądzie. Jednak nie jest to jedyna podstawa sądu. Najważniejsze będzie to, czy nasze imię znajduje się w Księdze Życia. Werset piętnasty z Apokalipsy mówi: Jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w Księdze Życia, został wrzucony do jeziora ognia.
Księga Życia zawiera imiona tych, którzy przyjęli zbawienie przez wiarę w Jezusa Chrystusa. To właśnie ten zapis decyduje o naszym ostatecznym losie. Zbawienie jest darem łaski, który otrzymujemy przez wiarę w Jezusa Chrystusa, a nie przez nasze uczynki, jak wyjaśnia list do Efezjan, rozdział drugi, wersety osiem i dziewięć. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Oznacza to, że nikt nie jest w stanie zasłużyć na zbawienie swoimi własnymi działaniami. Zbawienie jest darem Boga, który otrzymujemy przez wiarę, a nasze imiona są zapisane w Księdze Życia, gdy wierzymy w Jezusa jako naszego Zbawiciela. W Ewangelii Jana, rozdział piąty, werset dwudziesty czwarty, Jezus mówi: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie na sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. Ci, którzy wierzą w Jezusa, nie muszą obawiać się potępienia, ponieważ Chrystus wziął na siebie karę za ich grzechy. Dla wierzących sąd ostateczny nie będzie czasem potępienia, ale czasem potwierdzenia ich zbawienia i otrzymania nagrody za wierne życie. Jednak dla tych, którzy odrzucili Boże zbawienie, sąd ostateczny będzie czasem wielkiej rozpaczy. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset czterdziesty pierwszy, Jezus mówi: Wtedy powie i tym po lewej stronie, idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Ogień wieczny, o którym mówi Jezus, nie był pierwotnie stworzony dla ludzi, ale dla szatana i jego upadłych aniołów. Jednak ci, którzy odrzucają Bożą łaskę i wybierają życie bez Boga, wybierają również wieczne oddzielenie od Niego. W tysiąc dziewięćset Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, Jezus opowiada przypowieść o sądzie narodów, w której używa obrazu owiec i kozłów, aby zilustrować ostateczny podział ludzkości. Owieczki, które symbolizują sprawiedliwych, zostaną postawione po prawej stronie i zaproszone do wejścia do Królestwa Bożego. Kozły symbolizujące niesprawiedliwych zostaną postawione po lewej stronie i skazane na wieczną karę. Jezus mówi, że kryterium tego podziału będzie miłość okazywana bliźnim. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Mateusz dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć. Te czyny są wyrazem żywej wiary, która prowadzi do praktycznego działania. Sąd ostateczny ukaże nie tylko sprawiedliwość Boga, ale także Jego miłosierdzie. Bóg nie pragnie, aby ktokolwiek był potępiony.
W drugim liście świętego Piotra, rozdział trzeci, werset dziewiąty, czytamy: Pan jest cierpliwy względem was, bo nie chce, aby ktoś zginął, lecz chce, by wszyscy przyszli do nawrócenia. Oznacza to, że Boża miłość jest zawsze dostępna, a Jego miłosierdzie rozciąga się na każdego, kto chce przyjąć Jego zbawienie, jednak decyzja należy do nas. Czy odpowiemy na Boże wezwanie, czy też wybierzemy drogę prowadzącą do oddzielenia od Niego. Ostateczny sąd przypomina nam, że nasze życie ma wieczne znaczenie, a nasze wybory mają konsekwencje. W liście do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset dwudziesty siódmy jest napisane: a jak postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Oznacza to, że po śmierci nie ma już drugiej szansy. Nasze decyzje podejmowane w tym życiu mają wieczne skutki, a dzień sądu będzie momentem, w którym wszystko stanie się jasne. Dla wierzących sąd ostateczny nie jest powodem do strachu, ale do nadziei. W liście do Rzymian, rozdział ósmy, werset pierwszy, jest napisane: Teraz jednak dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, nie ma już potępienia. Ci, którzy wierzą w Jezusa, mogą być pewni, że nie zostaną potępieni, ponieważ Chrystus już poniósł karę za ich grzechy. Mogą z ufnością czekać na dzień, w którym staną przed Bogiem, wiedząc, że ich zbawienie jest pewne. Sąd ostateczny pokazuje również, że Bóg jest sprawiedliwy i że nie ma żadnej niesprawiedliwości, która pozostanie nieosądzona. Każde zło zostanie zważone i odpowiednio ukarane. Jednocześnie każda dobra rzecz, którą zrobiliśmy z miłości do Boga, zostanie nagrodzona, jak Jezus mówi w Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, werset dwudziesty. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Wszystko, co robimy dla Boga, ma wieczną wartość. Sąd ostateczny jest zatem nie tylko momentem potępienia, ale także momentem nagrody i sprawiedliwości. Jezus wzywa nas do życia w wierze i miłości, abyśmy byli gotowi na ten dzień. Jego obietnica jest pewna. Ci, którzy Mu ufają, otrzymają wieczne życie, a ci, którzy odrzucają Jego zbawienie, wybiorą wieczne oddzielenie od Boga. W obliczu trudnych prawd o piekle i sądzie ostatecznym może pojawić się pytanie, czy istnieje jakakolwiek nadzieja? Biblia daje jasną odpowiedź. Tak, nadzieja istnieje, a jej źródłem jest Jezus Chrystus. Choć wszyscy zgrzeszyliśmy i zasługujemy na karę, Bóg w swojej miłości przygotował drogę, która prowadzi do zbawienia.
Tą drogą jest sam Jezus, który przyszedł na ziemię, aby nas uratować od śmierci wiecznej. Zbawienie w Jezusie opiera się na fundamentalnej prawdzie, że Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął. W Ewangelii Jana, rozdział trzeci, werset szesnasty czytamy: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ten werset stanowi serce Ewangelii. Bóg nie stworzył człowieka, by ten poniósł wieczne potępienie, ale z miłości ofiarował swojego Syna. Abyśmy mogli zostać zbawieni, ta ofiara otwiera drzwi do wieczności dla każdego, kto wierzy w Jezusa. Największym problemem, który oddziela nas od Boga, jest grzech. W liście do Rzymian, rozdział trzeci, werset dwudziesty trzeci, jest napisane: Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Bożej. To uniwersalna prawda o kondycji człowieka. Wszyscy zgrzeszyliśmy i nikt z nas nie jest wystarczająco dobry, by stanąć przed Bogiem. Jednak właśnie dlatego Jezus przyszedł na świat, aby ponieść karę za nasze grzechy. W Księdze Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci, werset piąty czytamy: On został przebity za nasze przestępstwa, zdruzgotany za nasze winy. Jego cierpienie przyniosło nam pokój, a Jego rany uzdrowienie. Jezus dobrowolnie wziął na siebie nasze grzechy, abyśmy mogli otrzymać przebaczenie i pokój z Bogiem. Zbawienie, które ofiaruje nam Jezus, jest darem łaski. Nie jest to coś, na co możemy zasłużyć poprzez nasze uczynki. W liście do Efezjan, rozdział drugi, wersety osiem i dziewięć czytamy: Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to nie pochodzi od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. To niezwykle ważne, ponieważ oznacza, że nasze zbawienie nie zależy od naszych własnych starań, ale od Bożej łaski i miłosierdzia. Zbawienie jest dostępne dla każdego, kto uwierzy w Jezusa, niezależnie od tego, kim jest i co zrobił w przeszłości. Wiara w Jezusa to coś więcej niż tylko intelektualne uznanie, że On istnieje. To pełne zaufanie Jego osobie i Jego dziełu na krzyżu. W liście do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset dziewiąty jest napisane: Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg Go wskrzesił, z martwych osiągniesz zbawienie. Wiara w Jezusa wymaga od nas pełnego zaangażowania serca i umysłu. Oznacza to uznanie Jezusa za Pana naszego życia i poddanie się Jego woli. Nie chodzi tu o powierzchowne wyznanie, ale o głęboką relację z Bogiem, która zmienia nasze życie. Jednym z kluczowych aspektów zbawienia jest także pokuta.
Jezus wzywa nas do nawrócenia, czyli zmiany myślenia i zwrócenia się ku Bogu. W Ewangelii Łukasza, rozdział trzynasty, werset trzeci Jezus mówi: Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Pokuta to nie tylko żal za grzechy, ale także decyzja o porzuceniu starego życia i podjęciu nowego, zgodnego z Bożymi zasadami. To akt pokory, w którym uznajemy swoją potrzebę Bożego przebaczenia i oddajemy Mu kontrolę nad naszym życiem. Zbawienie w Jezusie przynosi także głęboką, wewnętrzną przemianę. Biblia mówi o nowym narodzeniu, które jest dziełem Ducha Świętego w tysiąc dziewięćset sercu każdego wierzącego. W Ewangelii Jana, rozdział trzeci, werset trzeci, Jezus mówi do Nikodema: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nowe narodzenie to duchowa transformacja, która sprawia, że stajemy się nowymi ludźmi w Chrystusie. W liście do Koryntian, rozdział piąty, werset siedemnasty czytamy: Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. To nowonarodzenie daje nam nową tożsamość i nowe życie w Bogu. Zbawienie w Jezusie nie dotyczy tylko tego życia, ale ma także wymiar wieczny. Jezus obiecuje życie wieczne każdemu, kto wierzy w Niego. W pierwszym liście Jana, rozdział piąty, werset dwunasty jest napisane: Kto ma Syna, ma życie. Kto nie ma Syna Bożego, nie ma też i życia. Życie wieczne to nie tylko życie po śmierci, ale także pełnia życia, które zaczyna się już teraz, kiedy oddajemy swoje serce Bogu. Ta obietnica daje nam pewność, że nasza przyszłość jest bezpieczna w Bożych rękach, a nasze życie ma wieczne znaczenie. Nadzieja, którą daje nam Jezus, jest pewna i niezmienna. W liście do Tytusa, rozdział pierwszy, werset drugi, jest mowa o nadziei życia wiecznego, które obiecał prawdomówny Bóg przed wiekami. Bóg nie kłamie, a Jego obietnice są niezawodne. Możemy być pewni, że jeśli zaufaliśmy Jezusowi, nasze życie wieczne jest zabezpieczone. Ta nadzieja przynosi pokój i radość, nawet w trudnych chwilach, ponieważ wiemy, że nasza przyszłość jest w rękach kochającego Boga, jednak ta oferta zbawienia wymaga naszej odpowiedzi. Bóg zaprasza każdego do przyjęcia Jego łaski, ale to od nas zależy, czy na to zaproszenie odpowiemy. W liście do Koryntian, rozdział szósty, werset drugi, czytamy: Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Bóg daje nam czas, abyśmy mogli odpowiedzieć na Jego wezwanie, ale nie powinniśmy odkładać tej decyzji. Każdy dzień, który nam daje, jest szansą, aby przyjąć Jego miłość i rozpocząć nowe życie z Nim.
Miłość Boga do nas została ostatecznie objawiona na krzyżu w Ewangelii Jana, rozdział piętnasty, werset trzynasty. Jezus mówi: Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Jezus oddał swoje życie za nas, abyśmy mogli zostać zbawieni. Ta miłość jest podstawą naszej nadziei i daje nam pewność, że Bóg pragnie naszego dobra. Zbawienie w Jezusie jest więc największym darem, jaki możemy otrzymać. To nie tylko uwolnienie od kary za grzechy, ale także nowe życie, przemienione przez Bożą miłość i prowadzone przez Ducha Świętego. Podsumowując to, co zostało omówione, staje się jasne, że Boża miłość i sprawiedliwość spotykają się w osobie Jezusa Chrystusa. Z jednej strony Boża świętość wymaga sprawiedliwego sądu nad grzechem, a piekło jest ostatecznym miejscem oddzielenia od Boga dla tych, którzy odrzucają Jego łaskę. Z drugiej strony, Bóg w swojej nieskończonej miłości przygotował drogę zbawienia przez Jezusa. Każdy, kto uwierzy w Niego, ma możliwość uniknięcia wiecznego potępienia i cieszenia się życiem wiecznym w Bożej obecności. Jeśli to, co usłyszałeś, dotknęło cię lub zainspirowało do refleksji, zostaw swój komentarz poniżej. Chętnie poznamy twoje myśli. Nie zapomnij kliknąć lubię to, jeśli uważasz, że ten materiał przyniósł ci wartość, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami, które zgłębiają prawdy biblijne. Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych treści. Razem odkrywajmy głębie Bożego Słowa.